Pam, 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 pam. I dwa, cztery na dobę, myślę o tobie, cokolwiek robię, myślę o tobie, tak jest. To jest specjalna dedykacja, bo w miłości leży racja. Słuchaj! I poniedziałek to taki dzień, kiedy wszystko robię i nie mam czasu nawet, by siąść i przemyśleć sobie, czy to, co robię, ma w ogóle jakikolwiek sens. Czy ten kawałek nie brzmi na przykład jak włoski dance, ale ja znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. Wtorek to taki dzień, gdy ewidentnie nie mam czasu. Cały dzień po mieście biegam i to ciągle wśród hałasu. Wszystko słyszę, bo w moim Walkmanie nie ma basu. Kiedy przychodzę do domu, to myślę tak od razu, że znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. Środa to taki dzień twardy, na który nie ma byka. Jak otworzę oczy, to przed świtem już ich nie zamykam. Rozpoczęty wielki bieg dla najtwardszego zawodnika. W moim sercu bezustannie gra mi ta sama muzyka. Dlatego mówię tak: znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. Czwartek to taki dzień, co ponoć późno się zaczyna. Wreszcie może się wyśpię, bo człowiek to nie maszyna. Ale wskazówka leci, wiem, że nic jej nie zatrzyma. Nieuchronnie zbliża się ten czas, by ponaginać. A ja i tak znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam.
Piątek to taki dzień, na który czekam. Choćby nie wiem, co się działo, nie narzekam. Praca kończy się, z pomysłami nie zwlekam. Za miłym ustronnym miejscem ciągle biegam.
Znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. Sobota to na bank najlepszy dzień tygodnia. Najlepsza ze wszystkich nocy to noc sobotnia. A biba kręci się jak trzeba. Wiem, ta biba kręci się jak trzeba. Więc śpiewam tak. Znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. O! Niedziela też może być bardzo miła. Wczoraj upalna noc, a dzisiaj wspólny długi chill out. Wspólny odpoczynek, żeby powróciła siła. Ej, tak właśnie razem cały tydzień mija.
Znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. O, znam ten stan, kiedy ciebie mam, ciebie mam, ja z tobą się spotykam, spotykam, sam na sam, sam na sam. O!